Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Wiecie, ja trzynastego to akurat byłem w domu, bo, bo nie wiedziałem, że jest stan wojenny, budzić nie ma tyle ranka i czternastego poszliśmy do Stomilu i czternastego był protest, głosowanie, wróciliśmy do domu i o dziesiątej mnie czternastego zabrali z domu do Uherzec. No i sześć i pół miesiąca niestety siedziałem w Uhercach i w Łupkowie.
Jak pan wspomina tamten czas?
Znaczy, wiecie, ja już jak już nieraz mówiłem, to
Ile pan siedział?
sześć i pół miesiąca. Nie jest takie proste, bo na początku, przypuśćmy, siedzieliśmy w jednej celi, było nas jedenastu. W jednej małej celi, nie wiem, to dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, może łóżka piętrowe, metalowe. Trzeba było się na przykład załatwiać, przy ludziach załatwiać, no to wymyślił Gienek, nie, Zygmunt Żyłka, przepraszam, że dziesięciu śpiewało, jeden sobie spokojnie mógł tam załatwić. No taka prawda, to takie na początku człowiek nie jest zwierzęciem, to nie, nie jest tak prosto. No i wiadomo, że...
Wyrwij łukom zęby krat, zerwij kajdany, połam mat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij łukom zęby krat, zerwij kajdany, połam mat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów.
Niosła ze sobą
Znaczy jest to temat bardzo trudny tak naprawdę, no ale niestety w, w szkole mało miejsca jest na ten temat, z tego względu, że jest to temat, który poruszany jest dopiero w trzeciej klasie liceum. I tak naprawdę są tu, jest to już młodzież maturalna, która raczej myśli o przygotowaniu do, dobrym do matury, a nie o tematach z historii Polski współczesnej.
Mhm. A ci ludzie to traktują jako lekcję żywą historii, czy jako happening, zabawę?
Tak, nie, na pewno nie jest to ani happening, ani zabawa, jest to przede wszystkim żywa lekcja historii, ponieważ młodzież jest wcześniej przygotowana pod względem merytorycznym, wiedzą, jak się mają zachowywać. Zresztą jesteśmy po lekturze chociażby filmu yy, Czarny Czwartek, czy po filmach dokumentalnych z tego okresu i młodzież odpowiednio została przygotowana, młodzież się ładnie przebrała, wiedzieli, co mają krzyczeć, dlaczego takie hasła i slogany i tak dalej.
stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich.